Hej, chciałbym wam dzisiaj przedstawić prawdziwą cegłę, czyli pierwszą część Batman Knightfall Omnibus wydaną w 2017 roku. Jest to pierwszy tom z trzech, posiadający 960 stron, pozostałe tomy mają podobną objętość. Co to w ogóle jest Knightfall? To epicki event z lat 90., w którym pojawia się pierwszy raz postać Bane'a i w którym możemy obserwować okoliczności, które doprowadziły do pokonania i złamania Batmana oraz o konsekwencjach z tego wynikających. Część z tego wydarzenia mogliśmy podziwiać na łamach miesięcznika Batman z wydawnictwa TM Semic, do którego na pewno będę się odnosił. Tak prezentuje się to wydanie jeszcze po wolucie. Grzbiet, tylna okładka, a tak wygląda bez obwoluty i jest to niestety to samo, a szkoda, bo często inne omnibusy mają inną grafikę pod spodem lub jakieś interesujące logo. Podwójna szkoda, bo tak jak bardzo lubię rysunki Kelleya Jonesa, tak moim zdaniem ten akurat nie wyszedł najlepiej. Ten omnibus jest pierwszą tak naprawdę chyba udaną próbą zebrania wszystkiego, co dotyczyło tego eventu. Poprzednio wychodziły inne edycje, zazwyczaj w miękkiej okładce, była nawet jedna przygotowana specjalnie pod 25-lecie całego wydarzenia. Ja mam kupione gdzieś na pchlim targu uszkodzone wydanie z Titan Books i w porównaniu do tego omnibusa aż śmieszne jest, że nazywa się to Volume 1. Tak właśnie powinien wyglądać Volume 1 i jak widzicie, jest tego o wiele, wiele więcej do pokazania. Okej, no to co mamy w środku? Śliczny rysunek Joe Quesady, jeśli dobrze rozpoznaję. Łezka się wokół kręci, jak czytam tę listę autorów. Alan Grant, Graham Nolan, Jim Aparo. To były nazwiska, z którymi za dzieciaka przeżywałem Knightfall po raz pierwszy. Wstęp Douga Mahnke'a. No i od tego pana wszystko się zaczyna. W zasadzie zaczęło się wcześniej od Batman Venom albo nawet od Azraela. No ale powiedzmy, że główny sprawca całego zamieszania ma tutaj swój debiut, czyli Bane. Jeśli dobrze pamiętam, luty 9.5 w Semiku, który był trochę pocięty niestety. Na przykład nie było tej strony z krabami i szczurami. I to, że jego cela była zalewana co noc.
Nie było także wyrzucanego misia wraz z naczelnikiem. I jeszcze pewnie by się coś znalazło. Tutaj zaczynają się historie bezpośrednio może niezwiązane z Knightfallem. W sensie często nie ma w nich Bane'a ani nikogo z ekipy. Oni pojawiają się dopiero później. Ale te numery są po to, żeby pokazać, jak Batman konsekwentnie tracił siły. Tutaj na przykład musiał zrobić sobie drzemkę na dachu. Tutaj złamali mu nos, którego oczywiście nie miał czasu nastawić, <laughs> także kontuzja przeszła na następny odcinek. I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę świetnie jest to nakreślone i pokazuje, jak bardzo Batman był wyczerpany jeszcze przed uwolnieniem wszystkich z Arkham. Dość powiedzieć, że zanim faktyczny Knightfall się zaczął, to mamy tutaj łącznie z debiutem Bane'a aż 14 numerów z serii Batman i Detective Comics. Okej, od teraz zabawa zaczyna się na poważnie. Na dobre wchodzą okładki Kelleya Jonesa wraz z symbolem Knightfallu, który będzie systematycznie się zaciemniał. Jeśli dobrze przyjrzeć się tej planszy, to znajdziemy tutaj autorów tego numeru, czyli Douga Manka i Norma Breyfolga, którzy <laughs> najwyraźniej również uciekli z Arkham. Tutaj mamy okładkę, którą Semic wykorzystał nieco wcześniej do historii Ostatni Arkham na początku 1994 roku. Tak naprawdę jest to okładka już do trzeciego odcinka Knightfallu. Bardzo klimatyczny numer o Zaszu, fajnie pokazujący sposoby działania tego przeciwnika. Cały czas logo eventu ciemnieje, Bruce mierzy się z kolejnymi łotrami. Team up Scarecrowa z Jokerem, który nie skończył się dobrze niestety. No i tutaj już konfrontacja z pomocnikami Bane'a. No i ta klasyczna już chyba okładka i dość smutny jak dla mnie numer, bez silnego już Batmana, któremu przed oczami stają różne sceny, które wcześniej widzieliśmy. John Paul już jako Batman. Niezła historia ze Scarecrowem i z Anarkim.
Nowy Batman traci powoli panowanie nad sobą. Zaczyna się modyfikowanie kostiumu i tak dalej. W międzyczasie porwanie ojca Tima oraz Shondry Kinsolving, lekarki Bruce'a. Będzie to miało wpływ na późniejsze wydarzenia. Całkowita już zmiana kostiumu na zbroję, no i pokonanie zguby. Na koniec posłowie Chucka Dixona. Jeszcze krótka historia, w jaki sposób Bane włamał się do posiadłości Wayne'a. Oraz 12 stron dodatków, plan kostiumu John Paula, kilka szkiców i okładek i tak kończy się Volume 1. Więc tak właśnie prezentuje się pierwszy tom Batman Knightfall Omnibus. Jest to moim zdaniem świetna rzecz zarówno dla ludzi nieznających w ogóle całego wydarzenia, jak i dla tych, którzy chcieliby go w końcu skompletować w porządnej formie. Poprzednim edycjom często czegoś brakowało, tutaj wszystko wygląda, że jest na swoim miejscu. Może jedynie przydałaby się jakaś wzmianka, kim jest Azrael i skąd się wziął. Pamiętajmy, że jest to dopiero pierwszy tom z trzech, a w kolejce czeka jeszcze Night Quest i Night's End.